Cio, malutka Lolunia, cio, już wstała. O, wstała Lola, tak. Się cieszy Lola, wstała, do Dudusia idzie teraz, o. Duduś tu do klatki, Lola go goni. Ja, no widzicie. I co, Lolunia, co? Och jej, jaka zadowolone są. Jakie zadowolone, tak. Moje laleczki malutkie, kochane. Moje ślicznotki te. O, Lola teraz tu wejdzie do dziedziusia, do klatki wejdzie. O, brawo, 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 moje maleństwa kochane, brawo. A Duduś teraz wyjdzie, o, wyszedł, Lola za nim. Oho, ho, oho, ho. Moje ślicznotki kochane moje. O, Duduś poleciał już z powrotem, z powrotem, o. Prześcigi, wyścigi, tak. Wyścigi, wyścigi. No, moje kochane. <laughs> Znowu do klatki. I Lola patrzy, co robić, co robić, tak. Duduś do klatki wszedł, a Lola tam jest. Ojeju, moje maleństwo.